Oto Jean-Philippe z dalekiej Francji. Jedyny zagraniczny uczestnik turnieju. I Jakub Piekorz. Panowie gotowi? Ready? Sędziowie gotowi? Naprzód! Ale! Stop! Stop, stop, stop! Okej. To się nazywa pasja i serce do walki. Panowie? Ale! Stop! Stop, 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 stop! Panowie? Stańcie jakoś twarzami do sędziów. Jean-Philippe? Dobrze, już teraz będę widział werdykt. Panowie sędziowie, proszę o werdykt. Proszę Państwa, y, sędziowie orzekli, iż nie są w stanie po tym starciu orzec jednogłośnie, kto zwyciężył. Więc teraz odbędzie się dogrywka. Dogrywka odbywa się na następujących zasadach. Panowie walczą z sobą do pierwszego czystego trafienia.
Przy czym nie może być to trafienie obopólne. Aby zostało zaliczone, zawodnik musi uderzyć i w tej samej akcji nie dać się uderzyć przeciwnikowi. Czyli musi wyjść z akcji niedraśnięty. Do pierwszego czystego trafienia niezakończonego ciosem obopólnym. W tym momencie, panowie sędziowie, kiedy zauważycie, że takie trafienie miało miejsce, podnosicie kije w górę. Stop! Solo, podniosłeś? Podniosłeś. Kto? Panowie sędziowie, kto trafił? Kto trafił? Dwa do jednego, niejednogłośnie sędziowie orzekli, iż cios kończący zadał Jean-Philippe i on jest zwycięzcą tego pojedynku. Teraz, panowie, wzywam w szranki Radka Majchrzaka i Roberta Szateckiego. A zanim panowie wejdą, pozwolę sobie przywitać